Umowa zlecenia bywa często jedynym źródłem dochodu, dlatego istotne jest, by znać swoje prawa w przypadku egzekucji komorniczej. Od 1 stycznia 2019 roku przepisy umożliwiają stosowanie ochrony wynagrodzenia z umowy zlecenia, podobnej do tej, jaka przysługuje w przypadku umów o pracę, pod warunkiem spełnienia określonych wymogów. Kiedy ochrona dotyczy wynagrodzenia ze zlecenia? Wynagrodzenie z umowy zlecenia może być chronione, jeśli jest wypłacane regularnie i służy utrzymaniu dłużnika. Stanowi jedyne źródło dochodu zleceniobiorcy. W takich przypadkach zastosowanie mają przepisy artykułu 87 i 871 Kodeksu pracy, które określają m.in. kwoty wolne od zajęcia komorniczego. Wolna od potrąceń jest równowartość minimalnego wynagrodzenia po odliczeniu składek na ZUS i podatku dochodowego, jeśli egzekucja dotyczy innych zobowiązań niż alimenty. W przypadku alimentów możliwe jest zajęcie do 60% wynagrodzenia. Co należy zrobić, aby skorzystać z ochrony? Aby egzekucja uwzględniała te przepisy, dłużnik powinien poinformować komornika, że wynagrodzenie z umowy zlecenia spełnia warunki ochrony. Może to zrobić, składając odpowiednie oświadczenie. Ważne jest także, aby zleceniodawca był świadomy tych przepisów, ponieważ to na nim spoczywa obowiązek prawidłowego zastosowania ograniczeń zajęcia. Co to oznacza w praktyce? Dzięki tej regulacji osoby, które pracują na podstawie umowy zlecenia, mają szansę zabezpieczyć swoje podstawowe potrzeby mimo postępowania egzekucyjnego. Kluczowe jest jednak działanie, zgłoszenie tego faktu do komornika lub zwrócenie się o pomoc prawną, jeśli pojawią się wątpliwości. Podsumowanie. Warto pamiętać, że znajomość swoich praw jest kluczowa w trudnych sytuacjach. Jeżeli Twoje wynagrodzenie z tytułu zlecenia stanowi jedyne źródło utrzymania, skorzystaj z przepisów ochronnych i zadbaj o swoje bezpieczeństwo finansowe. Więcej na smalik.pl.